Mhm.
Mam to na liście jak do ich, kurwa.
Gdzie jesteś, Reed?
Mówiłem ci, żebyś spakowała tylko najpotrzebniejsze rzeczy. Kurwa. Musimy się zwijać nad ranem. Mówiłem ci przecież. Szef znalazł to w mojej szafce. Jak się nie zabierzemy... Słuchaj mnie, bo mówię przecież.
No ale ja to muszę dostarczyć.
Nie tędy, kurwa. To jest przejście dla VIP-ów.
No to gdzie?
A co ja jestem? Informacja turystyczna? Drugim wejściem.
Widziałeś coś ciekawego?
Tylko skrzynki z wódą i tym podobne.
Ale podatek odebrałeś.
A się wie.
No, jesteś.
No, jestem. Co widzisz?
Bramę oraz dwóch strażników.
Nie martw się strażnikami, po prostu otwórz bramę.
Proszę bardzo, otwarte.
Mam dostęp do windy, jadę na górę. Ty też się zbieraj, spotkamy się na górze.
Dobra.
Chyba nie tylko ja to słyszałam.
Musi gdzieś tu być. Gdzie są kurwa te ciołki?
Co znowu?
Vi, zachowaj czujność. Jesteśmy już w Wilczej Norze.
Boisz się go?
Hansena? Gość rzucił wyzwanie NUSA i całemu Night City za jednym zamachem. Już dawno powinien gryźć piach. A jednak żyje i rządzi całym Dogtown.
A więc boisz się.
Przy ludziach takich jak Hansen, Vi, musisz zaakceptować ich przewagę. Ale to nie znaczy, żeby zaraz kulić ogon. Dobra, teraz znajdź sobie punkt obserwacyjny, żeby mnie namierzyć. I ucisz każdego, kogo napotkasz. Tylko cicho.
Aż jeden snajper był.
Zdjęłam snajpera i jestem w jego gnieździe. Miał tu zajebisty stabilizator i widok na wszystko.
To osłaniaj mnie. Masz tam świetną pozycję.
Wykryto nowego użytkownika. Kalibracja. Tryb prowadzenia ognia nieaktywny.
Jestem Vi, daj znać, czy mnie widzisz.
Widzę. Co teraz?
Postarajmy się zrobić to gładko i po cichu, okej? Ostrzegaj mnie, jak zobaczysz jakichś strażników na mojej drodze.
Jasne, szefie. W razie czego ta snajperka ma tłumik. Rozejrzyjmy się. Zaraz za rogiem jest mina.
Dobra robota, Vi. Mogłem nie zauważyć.
Masz na swojej drodze dużą liczbę rozproszonych strażników.
Przyjąłem. Zajmijmy się nimi jeden po drugim. Idealnie będzie, jak się nawet nie zorientują.
Widzę snajpera w dalszej części obiektu.
No to już nas nie zaskoczy. Później się nim zajmiemy.
Wi, mogę ruszać dalej?
Dużo tu kamer.
Nasi znowu wczoraj zwinęli tego gówniarza ze sprayem.
Powinnam mieć do nich dostęp, jak tylko gniazdo zakończy kalibrację.
Tylko od Vargas czeka na pociągi?
Dobrze, mogą się przydać.
Widzę przejście na twoją stronę. Most z kontenerów.
Dobra, czekaj. Opuszczę ci ten most. Obok będzie winda serwisowa. Pojedziemy nią razem na górę. Tylko najpierw muszę się tam dostać, więc osłaniaj mnie.
Kalibracja zakończona. Tryb prowadzenia ognia aktywny.
Nasz człowiek!
Kontakt!
Zauważyli nas, musimy się przebić. Ubezpieczaj mnie, oko przyklejone do lunety.
Padł! Zająć jego miejsce!
Cholera, mam kilku na ogonie.
You die already?
Wycofują się, napieram dalej.
Oh, fuck's sake! No more nice bee.
Posiłki! Wezwać posiłki!
No more nice bee.
Wi, uważaj, snajperzy nad tobą.
Broń ciężka!
No more nice V.
Dostali wsparcie! Vi, kilka dronów leci w twoim kierunku. Zdejmij je, zanim cię namierzą.
Here you fucking go! You die already?
Potrzebuję wsparcia, natychmiast.
Oh, fuck's sake!
Wszyscy leżą. Dobra, idę w stronę mostu. Dobra, obniżam ten most. Możesz iść. Nie poszło najlepiej. Narobiliśmy niezłego bałaganu, ale teraz nie ma już odwrotu. Do windy, za mną.
Tylko powiedz mi, Reed, jak ja miałem ich zdjąć po cichu, skoro zarąbałem jednego po cichu, tylko że mnie inni zauważyli, no bo trudno nie zauważyć, że kolega ci obok metry pada nieżywy. To sorry, no nie dało się tego zrobić, przynajmniej w moim odczuciu. Znaczy może jakbym grał drugim razem, to być może bym to ogarnął inaczej, ale gram w to DLC pierwszy raz.
Ty, nie mamy całego dnia.
Czułem, że tylko tak się da i tak to zrobiłem.
Ty, nie mamy całego dnia. Prawie na miejscu, Vi.
Mhm.
Słabo wyglądasz.
Przypomniała mi się inna winda. W innym hotelu.
Co, nie poszło za dobrze?
Po czym wnosisz?
Widzę takie rzeczy w człowieku.
Masz za sobą pewnie mnóstwo takich akcji.
No, trochę się nazbierało. A teraz jesteśmy w piaskownicy bardzo złego chłopca. I chcemy mu zabrać zabawki.
A teraz trzeba się przebrać. No, załóż swoje nowe łaszki i przyklej sobie jakiś przekonujący uśmiech. Czeka nas zabawa. Możemy wchodzić.
Muszę przyznać, Wi, że nie pamiętam imprez w takich miejscach za mojego życia. A teraz idź tam i nie spraw mi zawodu. Chcę znowu poczuć smak szampana.
Ile ofiar? Na zapleczu? Gdzie dokładnie? Ranni, zabici? Kurwa. Tak jest. Będę. Tak. Czwórka i siódemka zamienią się z waszym. Bez odbioru.
Będę przy barze.
Co w tym dziwnego, że też dostałam? No, czego? O czym to my? Co w tym dziwnego, że też dostałam zaproszenie? Hansen zawsze był rozsądnym człowiekiem.
Pan Kaworkin!
My się znamy? Przepraszam, ale muszę wykonać ważne Wszystkie popularne rynki. Tak. Analiza, integracja informacji, wykrywanie formacji świecowych,
Sporo tu znanych twarzy z telewizji.
O, nie mogło ich tu zabraknąć.
wyszukiwanie po wskaźnikach.
Dla nich to dreszczyk emocji, a dla Hansena dowód, że ma ich w garści.
No tak, darmowe. Bardzo śmieszne. Czy ja się puszczam na ładne oczy? Nie no.
Oczywiście, że ma wyglądać na darmowe. Za kogo ty mnie masz? Pogadamy o tym jutro. Też cię kocham. Pa.
Hans? Ty też tutaj?
Lepiej niech nas tu nie widzą razem. Nie znamy się. Miłej zabawy.
Właśnie spotkałam Mr. Handsa. Też wydaje się, jakby był na misji.
Bo jest. Dogląda swoich interesów.
To ja już wiem, czemu mi tak FPS-y spadają. Tu jest tyle tych NPC-ów, że no...
O co tylko poprosi. Nie obchodzi.
Mam już odpowiedź, dlaczego te klatki tak spadają.
To wy tylko pytacie, ile zębów ma wystawać. A oni na to, że egzotyki wyszły z mody 30 lat temu i że teraz wszyscy chcą mieć
Tak, czy nie mieliśmy się z Songbird tutaj gdzieś spotkać? Tylko nie wiem, czy to jest misja od razu z Reedem, czy mam ją poszukać? Bo coś kojarzę, że ona miała być w tym miejscu. Znaczy nie, no na pewno miała być, tylko że mieliśmy się z nią jeszcze wcześniej zobaczyć. Coś mi się obiło, że przy jakimś barze to miało być, tylko że to jest bar.
Doszły nowe elementy. Kampania Peraleza, śledztwo.
Sprawdziłbym jeszcze tak na zewnątrz, czy da się coś przeszukać.
Hansen będzie zwodził nas tak godzinami, zobaczysz. Będzie chciał nas rozmiękczyć alkoholem.
Potrzebujemy sprzętu, który pozostanie niezawodny w ekstremalnie niskich temperaturach.
Przełożeni mają w dupie. Zlecenie tego Hansenowi i tak będzie najtańszym rozwiązaniem, choćby nie wiem, jaką kwotą rzucił.
Dzięki.
Serdecznie witamy. Życzą sobie Państwo szampana?
Jakieś plany po Alasce? Cały ten sprzęt wróci na czarny rynek. Masz już na oku kupca?
Posypię piechotę, puszczę jakiemuś państewku, zainwestuję w nowsze zabawki. Ale reszta się przyda. Mam już na oku nowy kawałek ziemi, tylko czeka na wzięcie.
Na naszym podwórku?
Piękna, egzotyczna Mjanma. Mają tam straszny burdel w polityce. I bajeczne złoża rubinu, jadeitu, szafiru, bracie. Spali się kilka wiosek, zetnie parę głów, to wszystko będzie nasze.
I zadałbym wam teraz pytanie, czy wiecie mniej więcej, gdzie jest ten nasz nowy domek? Znaczy się, no ja mogę wam podpowiedzieć. To jest w tym kierunku, gdzie patrzymy. Ale wiecie, gdzie konkretnie? Oczywiście go nie widać, bo to jest taki zasięg, ale ten nasz nowy domek jest gdzieś tam. Mniej więcej. Tam jak te pola naftowe. A tymczasem wracamy na imprezę. Do sentymentów sobie przejdziemy na odcinku, przejdziemy sobie na streamie z misji pobocznych. Teraz mamy misję główną, więc trzeba by się na niej skupić.
Dziękuję.
Życzymy udanej zabawy.
I co teraz?
Wiem tyle, co ty. Kazała nam tu przyjść. Może nawiąże kontakt, może coś dla nas zostawiła. A jaki masz plan?
Przejdę się. Może znajdę gdzieś w tłumie.
Słusznie. Spójrz tam, po mojej prawej. Loża daleko w tyle za schodami. Facet w militarnych ciuchach, jakby się urwał z poligonu. To właściciel tego hotelu i całego Dogtown, Kurt Hansen. Bawi się w towarzystwie komisarza policji Night City. Regularnie nadaje propagandę, która oficjalnie przeciwstawia się miejskim organom ścigania, a za kulisami klepie się po plecach z szefami NCPD. Pamiętaj, unikaj gościa. Poza tym bądź na widoku. Songbird powiedziała, że nas tu znajdzie, więc dajmy się jej znaleźć. Ja zamówię drinka, a potem się rozejrzę. Będziemy w kontakcie. Ale nie naciskaj nikogo. Jesteś tu, żeby się bawić.
Może drinka?
Tak to ma wyglądać. Dla mnie gin z tonikiem. No właśnie, szukam znajomej. Mieliśmy się tu spotkać.
Jak nazywa się pańska znajoma?
Song Somi, koreańskie korzenie,
Ostrzegałeś ludzi przed relikiem. Widziałam cię w telewizji.
Bóg z tobą, moja córko.
Była z kimś.
Pomyślę. Tak. Zdaje się, że towarzyszył jej pułkownik Hansen. Ale widzę, że teraz jej przy nim nie ma.
Nawet ksiądz, który ostrzegał w telewizji przed relikiem, jest na imprezie.
Tak, też widzę. Wiesz co, ten drink dla mnie.
Może zamierza zbawić Hansena. Albo zbiera fundusz na kościół i w ogóle nie przeszkadzają mu krwawe pieniądze.
Wypij moje zdrowie. Jak pan sobie życzy.